Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i w dzisiejszym poradniku chciałbym wam pokazać lokalizację kolejnej, dziesiątej już drzazgi atutu. Zapraszam serdecznie. Aby dotrzeć do tej drzazgi atutu, musicie skierować się poza miasto w miejsce, które właśnie wskazuję wam na mapie, na wschód od miasta, niedaleko motelu. Punkt charakterystyczny w tym przypadku to jest taki wielki billboard z wrakiem samochodu i od niego musimy odbić już w prawo od drogi i z daleka powinniśmy zauważyć latającego drona. Tego drona rzecz jasna musimy się pozbyć. Możecie to zrobić normalnie, możecie to zrobić zwarciem, które jest bardzo dobre na drony i roboty, wszystko jedno, a następnie zbliżymy się do samochodu z otwartym bagażnikiem. Żeby wszystko było jasne, to ja tutaj na chwilę rozjaśnię ekran, zrobię dzień, przewinę czas, żeby było nam łatwiej, aczkolwiek już w tym momencie widać, gdzie znajduje się drzazga, gdyż mamy jeden kontener w bagażniku, niebieski, natomiast obok mamy ciało i właśnie w środku tego ciała znajduje się kolejna drzazga atutu. Pamiętajcie, żeby użyć jej oczywiście poprzez dowiedz się więcej, wtedy otrzymacie dwa punkty zamiast jednego, a tymczasem jeżeli poradnik i inne poradniki o drzazgach wam się podobały, to zostawcie proszę łapkę w górę oraz subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z każdym kolejnym materiałem, który wypuszczam na swoim kanale. A tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej hej!